Serdecznie kłaniam się i zapraszam na wieczór z Ligą Mistrzów. Cieszę się, jakbym był kibicem Bodo Glimt, bo na pewno nie Manchesteru City. Witam Damiego, który pytał, ile będzie mojego spóźnienia. No ile ci wyszło? <laughs> Co sądzę o meczu City? No właśnie, zacząłem od tego, że dla mnie to był turbo pewniak. Jeszcze biorąc pod uwagę, że po pierwsze, w tym Bodo wcale nie jest tak zimno. Ja wiem, że City ma gównianą formę, nie? Ale jednak ta walka o top 8 myślałem, że ich zmobilizuje. Ale Arsenal ciśnie, kurde, są minuta 20 niespełna, a po prostu tak są w gazie, tak napierają, że to jest hit. Podoba mi się to. Olympiakos prowadzi z Bayernem, okej. Uwaga! Real Madryt właśnie wychodzi na prowadzenie. Kylian Mbappé, jeżeli się nie mylę, tak jest. Otwiera wynik spotkania. Nie wiem, kto dogrywał, ale super dograł piłkę i ekstra precyzyjne wykończenie Mbappé. Ale świetnie. A nie, przepraszam, Mastantuono do Valverde, a to Valverde wypuścił Mbappé. Proszę o przejść moją siostrę w wolnym czasie. Powoli zacząłem się do tego brać, zacząłem się jarać. A moją stolkę i tak myślę, kurwa, co ty do mnie piszesz teraz? Ja pierdzielę. Co sądzę o Lewandowskim w Porto? Ja bym to widział, człowieku. Zresztą mam pomysł. Wjedzie na kanał odcinek, gdzie zrobię różne scenariusze FC Porto. Jest Arsenal 1-0. Wyszli na prowadzenie. Jesus z najbliższej odległości już dobijał. Timber, tak. Timber strzelał, Jesus to... Czy zacząłem już trenować darta? O! Tottenham wyszedł na prowadzenie. Przegapiłem, bo czytałem z wami. Romero chyba się cieszy. Wal! Ale brama! Ale brama! Inter 1-1. Trochę liczyłem, że to Zieliński nabiega, ale petarda, piękny gol. Mamy 1-1. O, patrz się przeżegnał. No właśnie gol w stylu Zielińskiego, no. 17 metra. Pięknie przypieprzył. Savic się uczył od Ziela? Możliwe. Ostatnio grałem sobie w darta na przeglądarce. Wykładowca powiedział, że to bez sensu. Przecież pan tak się nie nauczy grać. Niech pan zagra jeszcze w grę o siłowni. <laughs> A to śmieszne nawet. Mnie by rozbawiło. <laughs> O Jezu, Fati jaką miał okazję. Ja pierdzielę. To za ogór. Dobrze, że go sprzedali. To jest ten boomerski łeb. Ale strzelił fatalnie. O, 2-0. Tymczasem Real strzelił gola. Nie mów mi, że Vinicius.
Nemok.
Wraca Robert Downey Jr., że Chris Evans wraca.
Mamy bramkę PSG natomiast. Ale ładnie powalczył, ale ładnie powalczył. 40, 41. Niestety dwóch zegarów. Nie mogę dać, Arsenal 2-1. Arsenal 2-1. No. Że w 31 minucie tyle będzie goli, to powiem szczerze. Natomiast bramka PSG jest warowana. Pewnie jakiś spalony potencjalny albo faul przy tym odbiorze. Może tego się dopatrzyli. Tak, cofnął gola PSG. Faulował tam chłop przy odbiorze. Akanji krył Lautaro. No dokładnie, oni się kryli we dwójkę. Przecież to jest niesamowity kwas. Z Islandii ciągnie, żeby do ciebie jechał i ci tam... O, bramka. Nie wiem, czy Mastantuono, ale 3-0 Real. Albo Mastantuono, albo Bellingham, bo oni się cieszą. Zaraz zobaczymy. Vinicius asystował do Mastantuono. Przytomnie się zachował, obrócił się z piłką, nie pałował, bardzo dobrze dograł i super wykończenie Mastantuono. Bramka 4-0. Ale to samobój chyba jest Herrera. Tak mi się wydaje, bo nikt się nie cieszy, jakby żadnej cieszynki nikt nie robi. W ogóle błąd przy wyprowadzaniu piłki. Dobre przejęcie, od razu wypuszczenie na prawo. Vinicius się zabrał, pociągnął, dograł. No i chłop strzelił samobój, ale z drugiej strony jakby nie strzelił, no to tam już ktoś nabiegał. To Arda Güler. Znowu bardzo dobre dogranie Viniciusa trzeba zaznaczyć. Naprawdę ładnie się zabrał, ładnie dociągnął i ładnie dograł. W filmie było, że w Czarnobylu zginęło tylko 31 osób. O Jezus, no tam w tej tragedii. Manita 5-0 i chyba Vinicius. Ale ładnie Vinicius tu zmieścił. Ja pierdzielę. Jezu, jakie okno. Lepiej w okno się nie da trafić. Kontrakt mu się kończy, ale Arabia ponad to może rzucić. No właśnie wydaje mi się, że Arabia może naprawdę jeszcze duże pieniądze, nawet pomimo tego rocznego kontraktu. Nie, no za 250 milionów to go nie sprzedadzą. To Perez powinien go osobiście zapakować i pocałować w rąsie kupca. Ale jak ktokolwiek by tyle zapłacił za zawodnika z rocznym kontraktem, za Viniciusa z rocznym kontraktem, to w ogóle grubo. Ty, honorówkę strzeliło Monaco. Nie zobaczyłem. A, w tej akcji oni rozgrywali od bramki i przestałem patrzeć, bo stwierdziłem, że stypa. Ależ tutaj błąd. Courtois grał przez środek. I to chyba Bellingham. Kto to się obciął? Który to się obciął? Nie Bellingham. A, Cebulosz wszedł i to Cebulosz się obciął. Depresyjny jestem po dwóch rozmowach z psychologiem. A. Sporting wychodzi na prowadzenie z Paryżem. Słuchajcie. Zajebiście pod Barcelonę, to jest ważne. Strzelił. Z wypasionych aut to już mówiłem kiedyś, chciałbym... I znowu tracą przy wyprowadzaniu piłki, ależ to jest klasyka gatunku. Bellingham położył bramkarza. No się możesz sobie ogarnąć równie dobrze. No tak czy owak czegoś się tam musisz nauczyć. Ja zachęcam. Ale gol! Jokeresz, nie uwierzycie! Jokeresz z golem, z dystansu, ładnie wplasował. Dobra, już mają te 3 punkty. I to jest dobra wiadomość dla kibiców Barcelony, bo Inter był w tym wyścigu o 8. miejsce nad nimi. Pięknie Zewniakiem dostał podanie. Dobrze się zabrał, zastawił, próbował odegrać, wyszła z tego klepka, nie wiem czy świadomie czy nie, ale zostawił mu piłę na 17 metrze, po czym pokazał, czemu nie grasz do mnie, a ten strzelił. Ty, gol Sportingu 2-1. Co jest? Ależ się wyniki ułożyły pod Barcelonę, naprawdę. Zaraz zerkniemy w tabelę, zaraz wam pokażę tabelę. No to jest hit. Hewlett Packardzie co robiłem? Byłem asystentem na Europę Środkowo-Wschodnią w marketingu i w Polsce asystentem do marketingu. Miałem dwie fuchy jakby w jednym. No, powiem szczerze, że tutaj Chevalier się nie popisał przy tym strzale z dystansu, bo wypluł piłę centralnie przed siebie. I oczywiście, że jest to strzał z 16 metra, ale no wypluł akurat no, na zawodnika Sportingu, na główkę mu, no więc tutaj ta interwencja słaba. Zerkamy na tabelę, tak, tylko poczekajmy jeszcze 30 sekund. Słuchajcie, na ten moment sytuacja wygląda tak, że Barcelona ma, Arsenal w ogóle na szefa idą, komplet zwycięstw, Real drugie miejsce, ale Bayern ma jutro szansę ich przeskoczyć. Tottenham jest czwarty? No dobra, nieważne. PSG dzięki tej porażce po 13 ze Sportingiem, City dzięki tej porażce 13 a Inter przez porażkę 12. I zobaczcie, jak to pomogło Barcelonie. Ma 10 punktów. Ma szansę przeskoczyć już jutro Inter, jeżeli wygra, zrównać się punktami z PSG, Sportingiem i City przed ostatnią kolejką. Bilans bramek niestety średnio. Bayern tak czy owak uważam, że Barcelona nie ma szans. Trzymajcie się, pa pa.